No
Więc zaczęliśmy kręcić drugi filmik. Jeden skończyliśmy na Zuzinki aparacie, teraz robimy na Ustynki. Więc, Zuzinko, co robisz?
Oglądam filmik, gdy właśnie jest taka robi taką minę.
Czekaj, bo muszę tylko pokazać, gdzie jest zbliżenie, zbliżenie. O nie, dlaczego nie działa?
Nie wiem.
A to jest zbliżenie?
Nie wiem.
Gdzie jest zbliżenie? No dobra, no nie wiem. Dobra, okej. Będziemy z takiej odległości. Zuzinko, co robisz? Aha, słuchasz.
No właśnie słuchać muzyki.
Już jest najgłośniej, wiesz? Tak. Więc Zuzinka sobie ogląda filmik, który przed chwilą kręciłyśmy na innym aparacie. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo jak nie, to zabiję. Więc tak, ja tutaj może opiszę nasz pokój. Więc to jest nasz pokój. Tu jest balkon, o który kłóciły się z nami nauczycielki, bo stwierdziły, że będziemy wychodzić na dwór. To prawda, czasem sobie wypierdzielamy, ale tylko przed schody, także nie było się co bać. Fajne są rolety, fajna firana u góry. No i Zuzinka tutaj jest, tam są nasze chusteczki. To jest jej łóżko, czasem jest moje, nie wiem w końcu jak to jest.
Ona chciała być chyba takim gównem.
Co?
Ona chciała być chyba takim gównem.
No. A propos mówienia czasem nie na temat, Zuzinka rozmawiała wczoraj sama do siebie w autobusie.
No.
Ej, opowiadałyśmy ci, jak ona spała? O, mówiłyśmy ci.
Tak.
Dobra, okej. Okej, no tu mamy nasze butelki z HID Parku. Tu jest łóżko Ustynki. Bajzelka <laughs> i bluza Zucha, ta niebieska. Tutaj, tu jest standard, tu też standard, 500 butów i najważniejsze stół z żarciem. Tam jest jeszcze drugi, nie wiem, czy go teraz widać, pewnie nie, ale warto nakręcić. O, a tam jest szafa. Tam jest mój ręcznik jeden, bo drugi gdzieś mi się zgubił. Nie wiem, gdzie jest. Mam nadzieję, że Ustyna mi go znajdzie.
Ja o tym nie wiem.
Wracając do tematu. Tutaj jest fajnie, butel, Nutella, nie nasza.
Mix up.
O, to jest mistrz tej kolonii. Czekaj, na chwilę muszę zejść. Okej. To prawda, musisz trzymać mix-upa, czekaj, musisz mi wspomóc.
Dobrze.
Więc, mix-up. Okej. Okay. Party i te sprawy. Energy drink. Mix-up jest zakupem sporządzonym... Nie, zjebałam. Mix-up jest to produkt zakupiony w Lidlu. Daje niezłego kopa. Czujemy się po nim jak po wypiciu procentowego napoju oraz chce się iść srać. Więc dla jago jest to świetne wyjście. No. <laughs> Justynka, czy masz problemy w ubikacji?
Nie.
<laughs> Nie, czekaj, zrobimy reklamę.
Miałam problemy z trzeźwością po mix-upie.
Reklamę. Czekaj, zrobimy tak. Mix up. Dżum, dżum. Teraz jest reklama i ty powiesz, że masz problemy. Ustyno, czy masz problemy z robieniem kupy?
Mam.
Jest na to
Ma!
Czekaj, bo ty... Okej, jeszcze raz. Justyno, czy masz problemy z wydalaniem się?
Ma. <laughs> Nie wiem, dlaczego cię to tak cieszy. W każdym razie, mamy na to radę. Kup mix-upa, który i za... Nie umiem się Jestem w ogóle elokwentna. Który zaprowadzi cię do łazienki od razu. Marietka. Nakręcam film, wiesz? Marietko, przedstaw się.
Słucham? No hej.
Marietka ma dzisiaj świetną koszulkę.
A, dziękuję.
Marietka, pokaż swój ten kolczyk w pępku.
Brudno. Tak? Proszę.
O, trochę bez zbliżeń. Tak, to jest jej kolczyk w pępku.
To jest mój kolczyk w pępku.
Ekstra. Pokaż spodnie. Spodnie też są spoko. Okej. Nakręciłam cię. Pokaż włosy. Okej. Ekstra. Dobra, chodź tu. Chodź tu! Chodź tu, proszę!
No tak mi się przykleiło.
Bo będę mówić malwa. Chodź tu.
Chodź Malwa, chodź, chodź.
Bo będę mówić malwa.
Oni film nagrywają.
Jest godzina 25.
Dobra, potem ci gacie widać.
Ekstra wyglądasz, powiem ci, ekstra.
Tak, dziękuję.
Dobra, ale czekajcie, bo mówiliśmy.
Ej, mogę bułę? Czym macie buły?
Jedz wszystkie. Jedz, Zozinka, znudzona coraz bardziej, ja się już znajdę.
Serio? Ej, Seren na pewno znajdzie. Na pewno, że rozmowy nagrał w
Justyno, czy masz problemy z wydalaniem się? Ale mam nadzieję, że masz.
Mam.
Jest na to rada. Mix up. Goni do łazienki w 5 sekund.
Ej, mix up, go srać.
<laughs> Ujeżdżacie się? Wyglądacie, jakbyście się ujeżdżały. Ujeżdżij ją.
To mi gra na byka.
Ten migra wskocz na byka, dokładnie. Ale czekajcie, bo ja chciałam się o coś... Chciałam się ciebie o coś spytać, wiesz? Znaczy ja mówię do Justyny w sensie, bo to kręcę Zosa tutaj. <laughs> Zos bezwiednie wkręcam się w ciebie.
Ej, mi się chce sikać i właśnie ruszam stopami, bo tak mi się chce dać. Ej, mi też, ja już po prostu nie mogę.
Ale byłaś przed chwilą.
Ale mi się znowu... A mnie wywaliło po prostu.
A mi się chce srać, bo pijam mix-upa przed chwilą.
Ej, no cicho, ej, mi też się chce srać, już nie wiem od ilu, ale nie mogę się wysrać do końca, ej, serio.
Ja idę się wysiłać. Ale idę się wysiłać. A pijesz mix-upa?
Nie, nie piłam. A wypiłyście to?
Mix-up. No, miała jedna i napiłam się. Jeszcze zjadłam zupę przed chwilą.
Justyna, masz jakieś zdjęcia z tropika?
Nie.
Nie.
Będą na stronie.
Czekaj, O.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Zapytaj się o to jeszcze raz, a my się nakręcimy, jak robimy ici, no.
Justyna, może jakieś zdjęcia z tropika? Ej, zarąbiste to jest.
Dobra, okej. Jest nagrane. Okej.
Ja widzę to.
Tutaj jest czajnik, który korzystają wszyscy. Podziękujmy Zozince, że go wzięła. Jagodzie za pamięć i podziękujmy mamie Zozince.
Dziękuję, Zozinko.
Oficjalne podziękowanie. Dziękujemy mamie Zozince. Jeszcze raz.
Dziękujemy.
Tak, jak ja skończę, to powiedzieć tak, dziękujemy.
Dobra, dobra.
Dziękujemy mamie Zozinki za to, że pozwoliła jej wziąć czajnik, pomimo tego, że martwiła się, że popali wszystkich na tymże obozie. Dziękujemy. Raz dwa. Dziękujemy.
Dziękujemy.
<laughs> Pomachajcie do publiczności. Zozinka, jak bardzo dziękujesz swojej mamie za to, że dała ci ten czajnik?
Czajnik. Mamie bardzo.
Teraz pozdrawiamy. Ej, po czym czego jest? Chcesz kogoś pozdrowić?
Mamę. Ej, Bo dam czajnik.
Dlaczego? Bo dała ci czajnik? Kogo chcesz pozdrowić?
Mamusia, tatusia, pieska, nie mam kotka.
Kotka? Pozdrów kotka.
Ja mam kotka.
Ale kotka, chodziło mi kotka twojego chłopaka.
Tak, kotka mojego. <laughs> Nie mam kotka.
Masz takiego na telefonie.
Tak, dobra, mam kotka, chcę pozdrowić mojego kotka kochanego i chcę pozdrowić moją zdechłą myszkę.
Ej, mojego tygryska.
Rybkę!
Ale nie przypomniałam.
Dobrze.
Paulince zdechła
Malwa.
Moją zdechłą myszkę chcę pozdrowić.
rybka.
Kiedy?
Niedawno. Paulinka płakała.
No i masz na nosku tutaj.
Malwa, kogo chcesz pozdrowić?
Ciebie.
Dzięki. Czekałam, aż coś to powie. Paula?
Mojego tygrysa.
Tak została. Fajnie, że masz...
Tygrysa mojego. I mam taką rybkę, która zdechła,
Myślałam, że coś pierdnie. A może takie...
one wyławiała ją z akwarium łyżką od mojej zupki.
No, bo chciałam zobaczyć, czy żyje, to nie?
Jesteście dzielne. Zuzinka, chcesz czegoś raz pozdrowić?
Ciebie.
Dzięks! Chcesz jeszcze kogoś pozdrowić?
A po co dotykałaś palcem swojej głowy?
Bo wiesz co, mucha. Komar.
Nasza klasa?
Nasza klasa. Trochę sobie udajemy, że robimy zdjęcia naszej klasy, dobra?
No nie wiem. Tak jest coś. No właśnie, ej, ja właśnie wzięłam tam, że chcę jeść.
Okej, uwiecznione.
Ej, pokazać trochę jedzenia.
Która do filmiku? Chcesz pozdrowić Justynka? Iti. <laughs> Oryginalnie. Zuzinka je żelkę, patrzcie.
Ej, czyje to żelki? Petera chyba.
Petera.
Petera. Ale możesz jeszcze wziąć.
Pokaż, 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 pokaż całe opakowanie.
Ale jego przeczyściło, on ma jeszcze jedne.
Ej, ale Peter...
Ale to zaraz, tak?
Ej, ale Petera przeczyściło, czego tylko brzuch boli?
Tak. Nie wiem. Powiedział, że go przeczyści za godzinę.
Dajcie mi trochę.
Ej, ja się zastanawiam nad tymi bułkami.
Cześć. Zjedz sobie, bo nie mamy co z nimi zrobić, wiesz?
A to stare wczoraj? Nie, to są dzisiejsze.
Nie, dzisiaj.
Aha.
Cześć.
Chyba, że tylko.
To ja kręcę cały czas filmy. Jak zobaczycie jakieś dziwne filmy z tego obozu, to znaczy, że ja je robiłam.
Ej, to były skrzynką. Luzinka.
Chcesz jeszcze mi opowiedzieć?
A bułka.
Opowiedz o jakiejś swojej przygodzie, którą tutaj przeżyłaś. Dobra, każda musi opowiedzieć o przygodzie, którą tu przeżyła. Najlepiej zwięzło, bo ludzie nie będą tego oglądać.
Mogę powiedzieć, jak nie można się wysrać?
Tak. Może opowiedz o tym, jak zawsze wszystkie puszczamy w kiblu muzykę, żeby nie było słychać tego plum, a ja ostatnio bardzo dobrze staram się z Hejla. No, dobra. Okej.
Mi się bardzo dobrze sra.
Dobra, ej, rzucam temat. Przy czym wam się dobrze sra?
Przy ciszy.
Dziwna jesteś, pa.
Pełne skupienia na kibelku.
Ale nie no, serio, przy jakiej muzyce? Malwa.
Zdecydowanie coś wolnego.
Głośnej.
Głośne bardzo.
Dobra, Zuzinka, zrozumiesz mnie.
Takiej, gdzie nie słychać nic.
Powiem tak, zawsze kiedy się pytam o muzyce godzinki, to nikt nie odpowiada.
<laughs> Tak, Ustyna. Ustyna niezmienna mina. Więc mi się najlepiej sra przy hejlach.
Ej, ale Justyna nigdy nie mówi, jak idzie srać.
Ej, właśnie,
Czemu?
Ej, komar, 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 komar!
czemu Justyna nie mówisz?
Komar!
Mama się.
My zawsze mówimy.
Przy waszym ryju. Zabiłaś?
A bo Sulka jest bardzo kulturalna i nie mówi o takich rzeczach.
Nie.
Sorry. Co tam?
A, komar, sorry.
Aha.
<laughs>
No te długie filmiki są nudne i nikt ich nie chce oglądać.
Wiem, ale pomyślcie sobie na przykład, jak za rok się spotkamy gdzieś tam kiedyś, albo za 50 na naszej klasie.
No ale nie będzie głupio się oglądać takie długie.
Do 50 do naszej klasy.
Czy chcecie, żebym już wyłączyła?
No. Nie. Jak przyjedziecie do nas.
Pa! Więc chciałem powiedzieć na sam koniec, że...
To nagraj nowy, od nowa. Ej, one walą kawą.
Ej, masz swój ryj w tym.
Co?
Powąchaj.
Masz swój ryj w tym teraz.
Dobra, zrobię zbliżenie tak mega na twój. W czasie, kiedy będę bliżej.
Ej, powąchaj, one śmierdzą kawą.
Ej, no.
Pa. Kończę ten filmik. Ale znowu mi nie działa przycisk, tak?
Ej.